Myślę, że już jako młody człowiek dałem się poznać w mieście i później, kiedy ktoś zaproponował mi startowanie <clears throat> do Rady Kobyłki, no to tak w naturalny sposób gdzieś to dalej, prawda? Tak, Andrzej Strejlau to niewątpliwie legenda polskiej piłki nożnej, to osoba niesamowicie po dziś dzień zaangażowana emocjonalnie w piłkę nożną. I tutaj przyznam, że wcześniejsza moja znajomość z panem trenerem dotyczyła samorządu Kobyłki. Kiedy byłem jeszcze burmistrzem w Kobyłce, tam się poznaliśmy. Trener odwiedzał nas czasami, wręczając medale młodzikom podczas turniejów piłkarskich. Tak się poznaliśmy. I rzeczywiście to ja byłem tą osobą, która zaprosiła trenera do, do naszej reprezentacji. Tak, to jest rzeczywiście wyzwanie, to jest pewne zadanie, które stoi przed nami, ale ambitne cele trzeba sobie, sobie stawiać. Przede wszystkim chcielibyśmy tam zagrać. Czas dzisiaj biegnie bardzo szybko, więc jest za chwilkę rok dwa tysiące dwudziesty szósty, a jak wiemy, Mistrzostwa Europy w Wielkiej Brytanii i w Irlandii są w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym, zostaną dwa, dwa lata przygotowań. Bardzo chcielibyśmy zagrać. Wierzymy, że taki turniej support, taki turniej poprzedzający te właściwe Mistrzostwa Europy w piłce nożnej będzie się odbywał na boiskach właśnie Wielkiej Brytanii i Irlandii, więc już dzisiaj przygotowujemy, można powiedzieć, formę.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogadajmy o tym i dzisiaj to naprawdę nie wiadomo, czy to będzie rozmowa bardziej piłkarska, czy bardziej samorządowa, bo moim gościem etatowy członek zarządu powiatu wołomińskiego Robert Roguski. Witam serdecznie.
Dzień dobry, Łukaszu, dzień dobry Państwu.
Ja przedstawiłem jako etatowy członek zarządu, ale gdybym chciał przedstawiać szerzej, to pewnie zajęłoby mi to dobrą minutę, bo to też były burmistrz Kobyłki, wieloletni samorządowiec, ale co bardzo ważne i dzisiaj też o tym będziemy rozmawiać, taki selekcjoner reprezentacji Polski, Związku Miast Polskich Prezydentów i Burmistrzów, który jest już w piłce nożnej lata.
Tak, potwierdzam, wszystko się zgadza.
<laughs> Zaczniemy od takiego quizu, który jak zawsze w naszym programie, a później pozwoli, że przejdziemy już do tego, co w powiecie wołomińskim, co w Kobyłce, bo myślę, że o tym też warto porozmawiać, ale przede wszystkim co w reprezentacji Polski słychać.
Tak jest.
Będę jeszcze kiedyś pracował w Urzędzie Miasta w Kobyłce.
Raczej nie.
Moim największym marzeniem zawodowym jest Mistrzostwo Europy reprezentacji Polski Z N P prezydentów i burmistrzów.
Raczej nie.
Otwarcie Muzeum Bitwy Warszawskiej jest jednym z najważniejszych wydarzeń dla powiatu wołomińskiego tej dekady.
Tak, zdecydowanie.
Rozważam ponowny start do Senatu za dwa lata.
Nie wykluczam.
Uważam, że skoro w większości miast podwarszawskich obowiązuje zakaz nocnej sprzedaży alkoholu, to już wszystkie samorządy w tym regionie powinny uchwalić taki przepis.
Tak.
Mogę powiedzieć, że Andrzej Strejlau to mój przyjaciel.
Tak. Pozdrawiam serdecznie, Andrzeju.
Nigdy nie sądziłem, że będą mi grać hymn Polski podczas meczu, gdy jestem na ławce trenerskiej.
Nie myślałem o tym kiedyś.
Jestem w tym samorządzie już kolejną dekadę i coś czuję, że zostanę w nim do emerytury.
Tego nie wiem.
Moja żona nie ma z tym problemu, że jeżdżę po całej Polsce z chłopakami pograć w piłkę.
Czasem ma wątpliwości.
Jest taki pomidor jeszcze w naszej rozmowie.
Dzięki.
<laughs> W swoim salonie na ścianie mam, w swoim salonie na ścianie mam antyramę z koszulką reprezentacji Polski.
Pomidor. <laughs> Nie mam.
Robert, ja sobie poczytałem, że ty to jesteś w samorządzie od dwa tysiące drugiego roku, czyli to jest już ponad dwadzieścia lat i to grubo. Ty na początku już przejawiałeś takie chęci samorządowe, czy to wyszło jakoś zupełnie przez przypadek? Bo jak tutaj siedzą samorządowcy, to zazwyczaj mówią mi, że to przez przypadek wyszło, więc w końcu muszę trafić samorządowca, że tak to nie zadziała.
Nie przewidałem, nie przewidywałem tego tak dokładnie, ale coś było na rzeczy, myślę, już wcześniej przed samorządem.
Mhm.
Myślę, że wielu spośród nas samorządowców to jednak ludzie zaangażowani w różne sprawy publiczne, społeczne dużo wcześniej. I tak samo było ze mną, jeżeli chodzi o podwarszawską Kobyłkę.
Mhm.
Ja byłem aktywnym harcerzem, udzielałem się też przy parafii, ale też byłem piłkarzem klubu miejscowego Wicher Kobyłka, znana marka.
Mhm. Tak jest.
Więc też gdzieś myślę, że już jako młody człowiek dałem się poznać w mieście i później, kiedy ktoś zaproponował mi startowanie <clears throat> do Rady Kobyłki, no to tak w naturalny sposób gdzieś to dalej, prawda, się potoczyło.
A ty za pierwszym razem się dostałeś od razu do samorządu?
Nie, za pierwszym razem nie, od, właśnie przypomniałem sobie historię moją samorządową. To był rok bodajże dziewięćdziesiąty ósmy i wtedy mhm. zaproponowano mi, zapisano mnie na listy, generalnie, <laughs> co do czego nie byłem wcale przekonany. I wówczas, i wówczas zabrakło mi kilku głosów do tego, żeby zostać radnym w Kobyłce.
Mhm.
Radnym w Kobyłce zostałem przy kolejnym rozdaniu, już bardziej świadomie, gdzie z grupą kolegów rzeczywiście startowaliśmy. To był dwa tysiące drugi rok i zostaliśmy radnymi wówczas.
Tak jest. I ty byłeś najmłodszym radnym wtedy?
Jednym z młodszych.
No i w zasadzie to piorunująca kariera, bo już cztery lata później burmistrz i to taki burmistrz, który duże piętno odcisnął na Kobyłce, bo ty byłeś wiele, wiele lat burmistrzem.
Na pewno wielką satysfakcję, i mogę się z Państwem podzielić dzisiaj jakby tą kwestią, było to, że wygrywałem rzeczywiście za każdym razem wybory w pierwszej turze.
Mhm.
Gdzieś zależało mi na tym, jakby też y, czułem, że to poparcie mieszkańców i ta wola mieszkańców, żebym był tym gospodarzem miasta jest cały czas.
Mhm.
Więc to na pewno jakaś satysfakcja z mojego doświadczenia samorządowego jest. Tak, byłem trzy kadencje burmistrzem od roku dwa tysiące szóstego do roku dwa tysiące osiemnastego, ale też chcę powiedzieć, Łukaszu, że jakby świadomie zakończyłem ten etap swojego życia, mówiąc najbliższym współpracownikom, że nie będę kandydował na kolejną kadencję tak zupełnie świadomie i dużo wcześniej.
Ale bo ty miałeś ambicje, żeby wejść sobie ten szczebelek wyżej do powiatu, czy rozważałeś, że w ogóle może na chwilę przerwa z tą polityką?
Myślę, że potrzeba było troszeczkę jakby odpoczynku od takiej intensywności pracy burmistrza każdego dnia.
Mhm.
Oczywiście zostałem cały czas blisko samorządu, no i, i cieszę się, że miałem taką możliwość, żeby kontynuować pracę samorządowca na szczeblu powiatu wołomińskiego.
Mhm.
Dostałem się do Rady Powiatu, a w obecnej kadencji to jest moja druga kadencja w Radzie Powiatu, również do zarządu i mogę aktywnie uczestniczyć w pracach zarządu powiatu wołomińskiego i współpracować ze starostą i zarządem.
Ty jak dwa lata temu kandydowałeś do Senatu, i to podkreślam jako bezpartyjny, to, to też była taka świadoma decyzja, że chcesz trochę zamącić tam w tym kotle, czy rzeczywiście miałeś duże przekonanie, że w tych podwarszawskich terenach niekoniecznie barwy partyjne są te kluczowe?
Wiesz co, decyzja była absolutnie świadoma. Decyzja była, myślę, z perspektywy czasu odważna, ale też chcę użyć takiego słowa, że to była decyzja honorowa.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że cała układanka, która wpłynęła później na, na to decydowanie o kandydowaniu do, do Senatu na Mazowszu, ona wynikała z tego, że w pewnym gronie osób umawialiśmy się na pewien nowy projekt. Natomiast ten nowy projekt nie do końca się zrealizował. I, i w trakcie jakby <clears throat> już podejmowania kolejnych działań, no założyliśmy deklarację, że w ramach tego nowego projektu będziemy kandydować inne osoby do, do Sejmu, ja wówczas do Senatu razem z grupą pewnych odpowiedzialnych osób.
Mhm. Mhm.
No, w momencie, kiedy ten projekt się nie zrealizował, nie zmaterializo- nie zmaterializował do końca, no, był na tyle honorowy, że skoro złożyłem deklarację wcześniej, że będę kandydował do Senatu i jakieś grono osób mi zaufało, uznałem, że trzeba to doprowadzić do końca.
Mhm.
I rzeczywiście to było trudne zadanie. No, też jako samorządowiec domyśl, wiesz, że, że to są i jakieś naprawdę zaangażowanie osobiste, rodzinne, również finansowe.
No, kampanie nie są łatwe.
Tak, kampanie są po prostu dla nas zawsze ciężkie, trudne, więc było to wyzwanie, ale chcę powiedzieć, że nie żałuję, jeżeli ktoś dzisiaj się waha, czy kandydować do samorządu, czy rozważa inne decyzje, to ja wszystkich namawiam, podejmujcie takie decyzje, kandydujcie.
Mhm. Nie da się uciec od tematów samorządowców, jeśli siedzimy naprzeciw siebie. Natomiast tutaj postawię kropkę, bo wracamy do tej reprezentacji Polski. Zawodnik Wichru Kobyłka. To powiem ci, nie wygooglowałem sobie tego, to, to mnie zaskoczyłeś. Tam byłeś pierwszoplanowym graczem, czy po prostu w zespole byłeś?
Nie, ja zdecydowanie nie byłem pierwszoplanowym graczem z drużyny.
Mhm.
Grałem w drużynie, grałem w zespole. Ta, ta gra w zespole przynosiła mi wielką radość.
Mhm.
Pamiętam, że rozpoczynałem trochę jako napastnik, czyli grałem w ataku, strzelałem bramki, nawet kilka z tych bramek pamiętam, zdobytych w Wichrze Kobyłka jako junior i później też w pierwszej drużynie, która grała w okręgówce.
Mhm.
Natomiast zawsze dla mnie ważne było jednak to miejsce w drużynie, czyli kładłem nacisk na to, że to drużyna wygrywa mecz, prawda, jesteśmy razem, od bramkarza począwszy, po, po napastników kończywszy i każdy ma swoją rolę do wykonania na boisku.
Mhm. Kapitan?
Może były mecze, w których byłem kapitanem.
<laughs> No przy takim e, usposobieniu samorządowca ciężko o, o to, że ten, e, że, że ta opaska kapitańska gdzieś będzie daleko. E, Skończyłeś karierę w jakim wieku?
Myślę, że to było w granicach dwudziestu, może dwudziestu jeden lat, a może nawet wcześniej.
Wcześnie.
Znaczy w tym sensie, że grałem jeszcze w piłkę, ale już nie, nie w klubie, nie, nie w Wichrze Kobyłka, więc tam rzeczywiście to był osiemnasty, pewnie gdzieś siedemnasty, osiemnasty rok życia.
Mhm.
Ale myślę, że ta decyzja o tym, że piłka nie będzie jednak tą ścieżką, którą chcę podążać przez całe życie, no też były kwestie związane jednak ze zdrowiem.
Mhm.
Warunki fizyczne, zdrowie, wiemy dzisiaj, że to odgrywa ogromną rolę, jeśli chodzi o sport wyczynowy, również piłkę.
Mhm. Mhm.
I w moim przypadku chyba trochę tego brakowało, więc no, sport tak, ale już bardziej hobbystycznie i cały czas trzymam się sportu.
Reprezentacja Polski Prezydentów i Burmistrzów Związku Miast Polskich to twór, który jest już wiele lat i kontynuuje piękną tradycję. Ty od samego początku byłeś w reprezentacji, czy też zostałeś zaproszony na pewnym etapie?
Zostałem zaproszony, ale tak naprawdę w początkach tej reprezentacji. No, do dziś pamiętam ten moment, kiedy podczas Kongresu Związku Miast Polskich w Poznaniu pan dyrektor Andrzej Porawski wspomniał o tym, że będzie mecz reprezentacji Polski Niemiec, takie bardzo honorowe spotkanie i właśnie potrzebnych jest kilku zawodników, bo brakuje do drużyny samorządowej Polski, właśnie burmistrzów, prezydentów i to było to pierwsze zaproszenie i powołanie do reprezentacji.
Mhm. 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 I ty tam zagrałeś, czy od razu zagrałeś?
Tak. I mój pierwszy mecz to jest dla mnie wyjątkowe przeżycie, pamiętam do dziś, mecz samorządowej reprezentacji burmistrzów, prezydentów Polski i burmistrzów Niemiec.
Mhm. Mhm.
Odbywał się w Berlinie, Berlin-Spandau, w takiej części Berlina, na kolejną rocznicę obalenia muru berlińskiego.
Mhm.
To było dla mnie wielkie przeżycie. Po raz pierwszy z orłem na piersi wysłuchaliśmy hymnu obydwu reprezentacji, a mecz zakończył się wynikiem trzy trzy.
Mhm.
Może dlatego, że moja skromna Kobyłka i, i też udział nasz w tym meczu samorządowców przyczynił się do tego <laughs> wyniku, dlatego że w pierwszej fazie meczu przegrywaliśmy i to trzy do zera.
Mhm. Mhm.
Jakoś uznałem, że to taki znak chyba jest, <laughs> że, że coś mamy do wykonania w tej, w tej reprezentacji, w tej drużynie.
Mhm.
No i rzeczywiście kolejne spotkania, kolejne lata pracy w samorządzie, to były też lata spotkań z drużyną, z reprezentacją Polski, burmistrzów, prezydentów.
To jak to płynnie się stało, że ty z zawodnika przeszedłeś na funkcję selekcjonera?
Założycielem drużyny był nasz kolega samorządowiec, też wieloletni prezydent miasta Tychy, Andrzej Dziuba.
Mhm.
Pozdrawiamy serdecznie, Andrzeju. Natomiast w, z upływem czasu, kiedy, kiedy Andrzej już kolejną kadencję pełnił rolę, funkcję prezydenta i myślał chyba też już o tym, żeby coś w swoim życiu zmienić,
Mhm.
No, taką naturalną rzeczą byłoby, żeby ktoś kontynuował, kontynuował to dzieło. No i jak, jak znamy tutaj historię naszego kolegi, został potem senatorem.
Tak jest.
A wcześniej też trochę miał kłopotów ze zdrowiem i wspomniał nam o tym, że widziałby już kogoś, kto zastąpił go w tej roli. W jakiś taki naturalny sposób potoczyło to się dalej, że, że zostałem tą osobą jakby oddelegowaną do tego, żeby hmm. drużynę poprowadzić. Tym bardziej, że byłem rzeczywiście zaangażowany, przyznaję się do tego.
Ty masz coś takiego, że sobie liczysz te, te mecze, bo to już setki na pewno przez te prawie dwadzieścia lat, bo pewnie tyle liczy mniej więcej reprezentacja, to już będą setki spotkań, a mimo wszystko jeszcze sięgasz za telefon i chcesz kolejnej, kolejnej, kolejnej.
Myślałem trochę o tym, powiem szczerze, myślałem o tym, jadąc do was do Przasnysza, po drodze, ile tych meczów.
Mhm.
Na pewno wiele dziesiątek, myślę, że setki, pewnie masz rację, że, że tak, ale no, sport to jest wspaniała dziedzina, myślę, że obaj podzielamy ten pogląd. Sport jednak łączy ludzi, sport wychowuje w jakimś sensie, sport pozwala na rywalizację fair play, sport uczy cię wygrywania, zwycięstwa, smaku zwycięstwa, ale uczy cię też porażek, uczy cię przegranej.
Mhm. Mhm. Mhm.
No pamiętasz mecz nasz z Legią Warszawa, z Oldboyami, <laughs> to była sromotna porażka, ale mówię o tym z uśmiechem, bo to był mecz, który warto było zagrać, nawet jeżeli przegraliśmy wysoko, no to jednak grać na tym samym boisku z kolegami, którzy grali w Lidze Mistrzów, w Lidze Europy, to jest wspaniałe uczucie.
Mhm. Nie, to jest ogromna przyjemność dla... Zazwyczaj to są trzydziesto-czterdziestolatkowie, którzy dzisiaj biegają po twoim, po twoim boisku, chociaż to boisko jest różne w całej Polsce, ale to rzeczywiście jest czasami walka z idolami z, z tych młodzieńczych lat naprzeciwko.
Tak.
Chciałem też dopytać, które te mecze dla ciebie mają jakąś szczególną wartość, bo w spektrum meczów, które udało się rozegrać, są mecze międzynarodowe, są mecze z Sejmem, są mecze z reprezentacją artystów polskich. Na które te pojedynki gdzieś najbardziej ostrzysz sobie zęby?
Dobre pytanie, dzięki za, za to pytanie.
Mhm.
Rzeczywiście mam takie trzy mecze, które teraz mi jakby szybciutko pojawiły się w pamięci.
Mhm.
To pierwsze, o którym mówiłem, Polska, Niemcy w Berlinie, czyli u, u, u nich zremisowane trzy do trzech. My zawsze z Niemcami w piłce nożnej mieliśmy pewien problem. <laughs> Przeważnie przegrywaliśmy do tego momentu.
Mhm.
<laughs> Później były zwycięstwa polskiej reprezentacji, więc raz, że to wrażenie, orzeł na piersi, hymn narodowy, więc ten mecz bardzo, bardzo pamiętam. Też pamiętam mecz, który dzięki naszym przyjaciołom, samorządowcom z Ukrainy mogliśmy zagrać na stadionie w Odessie, na tym stadionie, który gościł Euro dwa tysiące dwanaście, ale również na tym zniszczonym przez działania wojenne, co, co przykre.
Mhm.
To też fantastyczna atmosfera tego stadionu, chociaż nas tam nie było dużo, bo byliśmy w gronie samorządowym, ale ten mecz rozegrany samorządowcami z Ukrainy bardzo, bardzo pamiętam. No i z pewnością z ostatnich takich wydarzeń sportowych, z naszym wspólnym udziałem, to ten mecz z parlamentarzystami jednak w Warszawie pod wodzą wspomnianego trenera Andrzeja, Andrzeja Strejlaua, który no, wygraliśmy dwa do jednego. To ten mecz ma pewną symbolikę, bo pokazuje, że samorząd jest mocny, <laughs> że samorząd właśnie w stolicy Polski, w Warszawie, no, mógł wygrać z reprezentacją parlamentu, Sejmu, Senatu w tym ważnym meczu dwa do jednego.
Jak w tej reprezentacji pojawił się Andrzej Strejlau, czyli były prawdziwy selekcjoner reprezentacji Polski, który no co jakiś czas razem z tobą siedzi na ławce i, i oprócz tego, że siedzi, to też aktywnie komentuje ten mecz.
Tak, Andrzej Strejlau to niewątpliwie legenda polskiej piłki nożnej, to osoba niesamowicie po dziś dzień zaangażowana emocjonalnie w piłkę nożną. I tutaj przyznam, że wcześniejsza moja znajomość z panem trenerem dotyczyła samorządu Kobyłki. Kiedy byłem jeszcze burmistrzem w Kobyłce, tam się poznaliśmy.
Mhm.
Trener odwiedzał nas czasami, wręczając medale młodzikom podczas turniejów piłkarskich. Tak się poznaliśmy. I rzeczywiście to ja byłem tą osobą, która zaprosiła trenera do, do naszej reprezentacji i rzeczy, zdarza się, jeżeli pan trener dysponuje jakimś okienkiem czasowym, że czasami towarzyszy nam w naszych kolejnych meczach.
Mhm. To jest bardzo ciekawy wątek i myślę, że mało ludzi w Polsce o tym wie, a dzięki naszej rozmowie już wszyscy będą wiedzieć, wszyscy, którzy oglądają naszą rozmowę, że jest coś takiego jak Mistrzostwa Europy prezydentów i burmistrzów i one są rozgrywane tuż przed Euro. Ile tych mistrzostw już za tobą i które przed tobą?
Tak, rzeczywiście to ważna sprawa z perspektywy naszej reprezentacji. Tych Mistrzostw Europy było już kilka, w moim przypadku to, to trzy turnieje. O, ten czwarty, który był bez mojego udziału, tak naprawdę rozpoczął całą przygodę naszej samorządowej reprezentacji, a mam na myśli tutaj Mistrzostwa Europy w piłce nożnej w Austrii w dwa tysiące ósmym roku.
Mhm.
Ta nasza przygoda zaczęła się od tego momentu, z tego względu, że nasza drużyna po raz pierwszy tam właśnie zagrała i te mistrzostwa w Austrii były takim supportem, takim wydarzeniem poprzedzającym te właściwe Mistrzostwa Europy w piłce nożnej.
Mhm.
I potem były to kolejne lata dwa tysiące dwunasty, właśnie Mistrzostwa Europy zorganizowane w Polsce i Ukrainie Euro dwanaście i tym supportem były, było wydarzenie samorządowe w Tychach. Na to, na te mistrzostwa zaprosił nas ówczesny prezydent Tychów, właśnie wspomniany Andrzej Dziuba.
Mhm.
Potem mieliśmy wydarzenie sportowe też w, w okolicy Mistrzostw Europy w Czechach, w Libercu. I ostatni nasz wspólny pobyt to dwudziesty czwarty rok, Lipsk i ten support, czyli te mistrzostwa samorządowe prezydentów, burmistrzów w Niemczech przed głównym turniejem Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego właśnie piłkarskim na terenie Niemiec.
No i spotkanie z Filipem Lahmem, który miał ten prawdziwy, oryginalny puchar, który mogliśmy obejrzeć. Ty masz tutaj bardzo ciekawe proporcje, które chciałbym, żebyśmy zaprezentowali naszym widzom i chwilę opowiedzieli o każdym z nich, bo jak się domyślam, każdy ma jakąś historię w sobie.
Tak, potwierdzam. Wracając do tego Filipa Lahma jeszcze, Łukaszu, to trochę wam zazdroszczę, bo mnie ta przyjemność ominęła z tego względu, jak pamiętasz, wówczas mieliśmy ślubowania i pierwsze sesje nowo wybranego samorządu w naszym kraju.
Mhm. To prawda. Tak.
I rzeczywiście to, ten udział nasz w tych Euro w Niemczech to było ogromne wyzwanie i to też scementowało bardzo drużynę, bo okazało się, że można, że mimo tego, że rzeczywiście to był duży wysiłek dla wielu z nas, to zagraliśmy, zagraliśmy udanie w Niemczech, a ja na tym spotkaniu niestety właśnie nie mogłem być, bo wtedy miałem swoje <laughs> ślubowanie.
Jak kraj wzywa zagrać z orzełkiem na piersi, zawsze trzeba rzucać wszystko i, i jedziemy.
To jedzie, to jedziemy, tak.
Opowiedzmy o tych proporcjach.
Wracam do, do tych naszych gadżetów, do proporczyków. Tutaj wrócę trochę do historii. Te trzy pamiątkowe proporczyki to jest rok dwa tysiące trzynasty.
Pokażmy je naszym widzom.
To jest proporczyk taki honorowy od reprezentacji drużyny Watykanu, który otrzymaliśmy.
O, super.
To jest proporczyk miejscowości Carmiano w Italii, gospodarzy tego spotkania. I to jest jeszcze proporczyk reprezentacji narodowej Sindaco burmistrzów Włoch, tak jak naszej burmistrzów prezydentów narodowej reprezentacji włoskiej.
Mhm.
Graliśmy wówczas w takim turnieju. Turniej był zorganizowany z okazji odsłonięcia pomnika naszego wielkiego Polaka, Jana Pawła drugiego, właśnie w miejscowości Carmiano.
Mhm.
Stąd zaproszenie od Włochów i taka inicjatywa, żeby zagrać taki turniej, w którym brały udział cztery, cztery zespoły. No i z takiego sportowego obowiązku powiem, że zagraliśmy tam dwa dobre mecze, chociaż przyznamy, że trochę zlekceważyliśmy reprezentację Gwardii Watykańskiej. Myśleliśmy, że jeżeli oni są przy papieżu, to w piłkę nie grają za dobrze.
Nie, to sportowcy są na pewno.
A grali bardzo dobrze, <laughs> więc pokonali nas w tym pierwszym meczu, dlatego mogliśmy zagrać tylko mecz o trzecie i czwarte miejsce, ale za to w tym drugim meczu reprezenta- z reprezentacją Południowego Tyrolu wygraliśmy. Zdobyliśmy trzecie miejsce w turnieju. Zwycięska była Italia, reprezentacja samorządowców z Włoch, którzy właśnie w finale wygrali z tą drużyną Watykanu.
Ten, mhm.
I także to jest ten, ten właśnie, ta szczególna pamiątka, proporczyk narodowej reprezentacji burmistrzów prezydentów Włoch.
No i ten największy proporczyk przed nami.
I ten jeszcze jeden, który dzisiaj rzeczywiście też przywiozłem tutaj do Państwa, do Przasnysza, to jest ta pamiątka meczu w dwudziestym czwartym roku. To był mecz, który poprzedzał nasz wyjazd na Euro do, do Niemiec i był bardzo ważny dla nas. To spotkanie było dla nas bardzo ważne. To jest pamiątkowy proporczyk, który otrzymaliśmy od reprezentacji parlamentarzystów Sejmu, Senatu po meczu, który rozgrywany był w Warszawie.
Największe wyzwanie na najbliższe lata, jak domyślam się, to Mistrzostwa Europy w Wielkiej Brytanii, o co będzie grała reprezentacja Polski prezydentów i burmistrzów.
Tak, to jest rzeczywiście wyzwanie, to jest pewne zadanie, które stoi przed nami, ale ambitne cele trzeba sobie, sobie stawiać. Przede wszystkim chcielibyśmy tam zagrać.
Czas dzisiaj biegnie bardzo szybko, więc jest za chwilkę rok dwa tysiące dwudziesty szósty, a jak wiemy, Mistrzostwa Europy w Wielkiej Brytanii i w Irlandii są w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym, zostaną dwa, dwa lata przygotowań. Bardzo chcielibyśmy zagrać. Wierzymy, że taki turniej support, taki turniej poprzedzający te właściwe Mistrzostwa Europy w piłce nożnej będzie się odbywał na boiskach właśnie Wielkiej Brytanii i Irlandii, więc już dzisiaj przygotowujemy, można powiedzieć, formę na, do, do, ty, do tych występów.
Mhm.
Jeżeli chodzi o nasz występ, czy mam czasem takie pytania, czy my musimy brać udział w eliminacjach.
Mhm.
Z racji tego, że grali, braliśmy udział aktywnie w minionych Mistrzostwach Europy, to jakby można powiedzieć z automatu taki tutaj mamy umowny regulamin, przepis, że
No, bez wstydu też było, bez wstydu tam było, tam zajęliśmy bodajże jedenaste miejsce, nie było źle.
nie było najgorzej, tak. <laughs> Nie było źle, aczkolwiek Łukaszu mogło być lepiej. My jako sportowcy wiemy, że, że zawsze <laughs> może być trochę lepiej.
To prawda.
Dlatego mamy ten udział tam zagwarantowany. I tak naprawdę umówiliśmy się z drużyną. Nie tak dawno tutaj zaproponowaliśmy sobie, że powołamy nawet taką radę drużyny, która będzie tutaj pewne kierunki też wytyczać i, i będzie wspierała drużynę w tym, żeby się dobrze przygotować do wyjazdu na te Mistrzostwa Europy. I w tej chwili myślę, że już w taki cykl przygotowawczy weszliśmy, a weszliśmy tym spotkaniem w Arłamowie i w Sanoku. Jeszcze raz bardzo dziękujemy tutaj koledze naszemu, burmistrzowi Sanoka, panu Tomkowi Matuszewskiemu, że zechciał nas zaprosić i, i organizacyjnie bardzo pomógł drużynie w tym zgrupowaniu. Myślę, że tym zgrupowaniem rozpoczęliśmy te przygotowania do tego, żeby jednak zagrać w Wielkiej Brytanii.
Wykorzystam trochę to, że nasze rozmowy oglądają i starostowie, i wójtowie, i prezydenci, i burmistrzowie. Jeśli któryś z nich, albo któryś z samorządowców chciałby gościć reprezentację u siebie, albo co jeszcze ważniejsze, chciałby do niej dołączyć, to co powinien zrobić?
Jak najbardziej zapraszamy. Reprezentacja absolutnie tutaj y, otwiera szeroko furtkę i, i czeka. Też jako sportowiec wiesz, że tak naprawdę o tym, czy się gra, to decyduje ta dyspozycja obecnego czasu, prawda? Wielokrotnie się zdarza tak, że się przygotowujemy do wyjazdu na, jaką, na jakąś imprezę sportową, no i potem okazuje się, że zastępują nas inni, bo są w danym momencie w tej dyspozycji, w tej formie y, najlepszej, więc podobnie jest u nas, też tą formę cały czas szlifujemy, więc oczywiście serdecznie zapraszam. Zapraszam zarówno do reprezentacji, żeby, żeby z nami zagrać, jeżeli ktoś czuje się na siłach, widzi, jak reprezentacja się rozwija, jak gramy, więc tutaj to zaproszenie absolutnie jest aktualne, ale również uśmiechamy się do kolegów samorządowców, do tych gospodarzy miast, którzy chcieliby reprezentację polskich burmistrzów, prezydentów, również wójtów, zaprosić do siebie. Być może budowaliście, drodzy Państwo, jakieś obiekty sportowe w ostatnim czasie, którymi chcecie się pochwalić. Bardzo chętnie takie zaproszenie podejmiemy.
Ty czujesz, że jest taki fenomen, że są prezydenci, burmistrzowie, wójtowie też czasami, którzy jadą sześć godzin, żeby zagrać półtorej godziny i z powrotem wracać do domu sześć godzin, bo to naszym żonom wydaje się nie do pomyślenia.
Łukaszu, chyba nazwałeś to idealnie. To jest fenomen. Absolutnie to jest fenomen, drodzy Państwo, jechać kilkaset kilometrów po to, żeby zagrać mecz i niejednokrotnie po tych dwóch, trzech godzinach, ewentualnie po posiłku jeszcze, wracać po prostu do domu.
Mhm. Mhm.
To jest jednak oznaka tego, że kochamy sport też, ale myślę, że w drużynie też czujemy się dobrze. To jest siła zespołu, to jest jednak jakaś jakość, ale też jedność. Często powtarzamy sobie w drużynie, że jeden za wszystkich, wszyscy za jednego i to jest siła.
No i wydaje mi się, że to nawet swoisty fenomen na skalę Europy, bo nie wiem, czy są inne miasta, które aż tak dobrze spajają reprezentację, a to w dużej mierze też, i tu mówię w imieniu wszystkich kolegów z reprezentacji, twoja zasługa, za co ci chcemy bardzo podziękować. Myślę, że taki apel do wszystkich kibiców reprezentacji i, i prezydentów i burmistrzów, że warto na mecze chodzić.
Zachęcamy do kibicowania naszej reprezentacji, reprezentacji Polski w piłkę nożną prezydentów i burmistrzów. Bądźcie z nami.
A my już trzymamy kciuki za reprezentację w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. To ten wyjątkowy turniej Mistrzostwa Europy w Wielkiej Brytanii. I jak Polakom zawsze kibicujemy, tak też kibicujemy naszej drużynie. Robert, dziękuję bardzo za przybycie do studia. Chciałbym więcej pytań samorządowych zadawać, ale nasza rozmowa też jest ograniczona czasowo. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze przyjedziesz jako ten etatowy członek zarządu i powiemy, co w powiecie wołomińskim słychać.
Dziękuję Łukaszu, dziękuję Państwu. Czuję się wyróżniony, że mogłem być dzisiaj w Przasnyszu.
A wy zostawcie komentarz i napiszcie, czy pamiętacie jakiś mecz reprezentacji Polski, na którym byliście, albo co ciekawe, mecz, który oglądaliście, że Robert Roguski był tam zawodnikiem Wichru Kobyłka. Dajcie też lajka i zasubskrybujcie ten kanał, żeby nasze zasięgi szły ku górze. Trzymajcie się, cześć.
Dziękuję pięknie.